Dzień dobry, witam na kanale Wróżka Ada i zapraszam na kolejne czytanie miesięczne na lipiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dzisiaj zapraszam szczególnie gorąco osoby urodzone w znaku wodnika. Dla Was, drogie, kochane, powietrzne wodniki, zrobię czytanie, ale pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, więc nie z każdym z Was będzie rezonować, nie wszystko wyda Wam się znajome, czy też pasujące do Waszego życia. Zatem bierzcie tylko to, co jest dla Was przydatne, a resztę zostawcie. Jestem Ada i staram się odczyty kart robić dla Was skutecznie i po ludzku, przekazując w jak najbardziej, mam nadzieję, zrozumiały sposób to, o czym karty mówią do mnie, po to, żebym mówiła ja Wam o tym, co jest ważne, co jest istotne. Jeżeli jesteś zainteresowany, zainteresowana, co więcej mogę zaoferować, czy kim jestem, co robię, to zapraszam na moją stronę internetową w w w kropka wroska ada kropka p l. A teraz już przechodzę do czytania dla Was, drogie wodniki. Drogie wodniki, miłujące wolność i niezależność jako znak powietrzny. Proszę o informację dla osób urodzonych w znaku wodnika, jakie może być tło lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, jaki kontekst tego miesiąca, co ważnego wodniki mają usłyszeć. Co wodniki mają ważnego usłyszeć dla siebie? Ciekawe, powiem Wam, że zaczyna się bardzo interesująco. Bardzo interesująco się zaczyna. I już Wam mówię, o co tutaj chodzi. Możliwe, że w lipcu, drogie wodniki, tutaj będzie coś takiego do Was przychodziło, które będzie wymagało od Was jakiegoś, właśnie jakiejś zmiany myślenia. Zmiany myślenia albo oczyszczenia się z, z jakichś emocji albo z jakichś iluzji na swój temat, na czyjś temat, na temat działań, Być może też zajrzenia w swoją duszę i dostrzeżenia tych różnych niuansów pomiędzy światłem i cieniem, które są w nas samych, bo każdy z nas ma swoje wady i zalety, ale nie traktowałabym tego tylko w takich kategoriach ocennych, że to jest dobre, to jest złe. Raczej powiedziałabym, żeby dostrzegać w sobie, w życiu i w innych, i w różnych sytuacjach różnorodność. I dlatego tutaj albo jesteście jeszcze w jakimś takim okresie, kiedy nie jesteście jeszcze gotowe czy gotowi zmierzyć się z tą różnorodnością życiową i dopiero jakieś wydarzenia, które będą jak właśnie grom z jasnego nieba, mogą Wam uświadomić coś albo rozbić tę pieczarę lodową, w której się skrywacie, bo na przykład wygodniej jest o czymś nie wiedzieć, czegoś nie dostrzegać, ale równie dobrze to może być też tak, że na przykład widzicie swoje relacje, widzicie swoją sytuację życiową, zawodową, materialną jako coś, z czym musicie się bardzo borykać, że to wymaga niesamowitego trudu od Was i dlatego możecie się czuć już bardzo, bardzo zmęczeni tym wszystkim, tym takim właśnie zabieganiem o każdą rzecz, wyszarpywaniem życiu z gardła, że tak powiem, tego, co chcecie, żeby się wydarzyło u Was. I myślę, że tutaj lipiec może być dla Was czasem przebudzenia, czasem też takiego uruchomienia tych wszystkich życiodajnych energii w Was samych, takich energii, które zasilą to Wasze drzewo, które no owszem wyrosło na tej skale, ale zobaczcie, jak te jego korzenie smętnie zwisają z tej skały. Tutaj nie ma oparcia. I jeżeli wyjdziesz, wodniku, z tej jakiejś pieczary swojej, w której się skryłeś, bo, bo po prostu masz już zwyczajnie dość, może chwilami albo więcej niż chwilami, to gdy pozwolisz, pozwolisz tej burzy przetoczyć się przez swoje życie, ten lód stopnieje i uwolnisz jakieś emocje, które cię po prostu ożywią, uwolnisz jakieś potencjały, które spowodują, że zacznie tutaj rosnąć trawa, zacznie się pojawiać życie, życiodajna energia, to też spostrzeżesz, że życie jest nie tylko czarno-białe, ale jest różnorodne. Więc tutaj albo to może dotyczyć pracy nad samym sobą, samą sobą, albo też czegoś, co pozwoli Wam wzrastać w takim, na takim planie materialnym bardziej, albo na planie relacyjnym. Zobaczymy, o czym powiedzą tutaj karty Tarota i myślę, że to powinno bardziej Wam podpowiedzieć, która z tych interpretacji jest bardziej prawdopodobna w Waszym życiu. Zobaczymy, co w sferze pracy i finansów i materialnej tutaj. Drogie wodniki, co może do Was przyjść. Najpierw sobie karty jak zwykle oczyszczę. I już proszę o informacje, jakie energie, jakie wydarzenia, jakie możliwości mogą przyjść w sferze materialnej, zawodowej, finansowej do osób urodzonych w znaku wodnika w lipcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dla najwyższego dobra wszystkich oglądających. Pustelnik to jest ciekawe, bo y, przed chwilą robiłam czytanie dla koziorożca i też zaczęło się od pustelnika. No widocznie lipiec to jest taki czas y, przemyśleń, ale też jest sporo tutaj ognia, y, czyli y, czegoś, co y, wynika właśnie z tej burzy, takiego ognia, który stopi tą waszą pieczarę lodową, w której być może tkwicie. Dwie y, bardzo mocne energie y, arkanów wielkich, czyli części tarota, która mówi o procesach, które zaczną się dziać, y, jeżeli oczywiście pozwolisz im na to, bo karty pokazują jedynie możliwości, a decyzję, czy tę energię przyjąć, czy pójść za tymi energiami, zawsze, każdorazowo podejmuje człowiek. Energie mogą sprzyjać bądź ułatwiać czy utrudniać coś, ale nigdy nie zadziałają w pełnym rozkwicie, jeżeli ty nie powiesz im tak albo nie powiesz im nie, drogi wodniku. I karta pustelnika mówi albo o czymś, czego się dobrze byłoby, żebyś się nauczył, douczył, dowiedział, być może coś, co pomoże ci na przykład w karierze zawodowej, czy też w objęciu jakiegoś stanowiska, czy też w zmianie pracy być może, ale również to może dotyczyć tego, że ty właśnie inaczej spojrzysz, bardziej tak akceptując różnorodność swoją, ale też i wydarzeń, czy też możliwości, które do ciebie będą przychodziły w lipcu, Dlatego, że dostrzeżesz je, bo pustelnik mówi właściwie tak naprawdę o podróży, tylko o ile rydwan mówi o podróży takiej bardziej fizycznej, to pustelnik mówi o takiej podróży duchowej bądź też mentalnej, czyli albo ja się czegoś muszę nauczyć, douczyć, dowiedzieć, albo muszę zajrzeć w głąb siebie, czyli ta, ta, ta podróż taka wewnętrzna, ale równie dobrze to może być coś związanego z uświadomieniem sobie, czyli z tą kartą burzy, że tutaj błysk jakiś zrozumienia przyjdzie i Twoje życie zacznie się zmieniać. To Twoje życie na planie materialnym. Dostrzeżesz na przykład jakieś szanse do lepszych zarobków, do y, polepszenia swojego bytu, bytu swojego, swojej rodziny. Y, tu karta rydwanu mówi o tym, że możesz w końcu wyjść z jakiegoś y, takiego etapu w życiu materialnym, zawodowym, finansowym, który trwał na zasadzie przeczekania czegoś, że ja muszę to przeczekać, ale tu do Ciebie idą jakieś bardzo potężne energie, dzięki którym, wodniku, możesz po prostu wziąć sprawy w swoje ręce i kierować jako, nie jako bierny obserwator, ale czy tam człowiek borykający się z życiem, ale ktoś bardzo sprawczy, ktoś, kto trzyma te lejce tego rydwanu i po prostu kieruje tym swoim życiem. Tutaj też pięknie jest pokazane w tej talii ten rydwan taki, który płynie nad tymi chmurami, czy nad tą mgłą, nad czymś takim no, niejasnym, takim być może wzbudzającym obawę. I to myślę, że to bardzo jest adekwatne do waszego żywiołu, żywiołu powietrza, że te różne idee, te różne jakieś pomysły, coś, co może was uskrzydlić, coś, co może popchnąć wasze życiowe, zawodowe wybory do przodu. I możecie po prostu, zdobywając jakąś świadomość, jakąś wiedzę, polecieć. Polecieć, po prostu popłynąć nad chmurami. Już nic was nie będzie ograniczać, nic was nie będzie tutaj blokować. Tylko tutaj trzeba y, zrobić dwie rzeczy. Y, Trzeba sobie uświadomić, y, czego od ciebie chcą inni i na co naciskają oraz y, czy, bo to mogą być ludzie, ale to mogą być też różnego rodzaju okoliczności. I jeżeli ty wychodzisz z założenia, że ty się musisz przed tym życiem bronić, czy przed tymi jakimiś obowiązkami, czy wymaganiami tego twojego otoczenia lub wymaganiami twojej pracy, twojego stanowiska, czy też twojej rodziny, to może ty jesteś, wodniku, przyzwyczajony, że twoim Yy, Twoją, twoim losem, można tak powiedzieć, jest walka, jest ciągła walka, co symbolizuje ta skała i to drzewo, które nie może się rozwinąć, bo ty jesteś ciągle w, na etapie walki. A co by się stało, gdybyś ty zamiast walczyć, po prostu uświadomił sobie, wodniku, że ty naprawdę masz bardzo dużo doświadczenia w jakichś kwestiach. I to uświadomienie to może ci dać właśnie ta energia pustelnika. To jest to, te wszystkie blaski, cienie, ale ta różnorodność twoich zdolności, umiejętności, którą reprezentuje ta karta, a błysk zrozumienia i oczyszczenie się z jakiejś iluzji na swój temat, czy też iluzji na temat czyjś, albo na temat jakiejś sytuacji, typu nie, w tej pracy ja się nie dam więcej, już nie mogę rozwinąć, choćbym się, nie wiem, przeszkolił, przeszkoliła dogłębnie we wszystkich możliwych kierunkach, to tutaj nie ma dla mnie już więcej miejsca, ja muszę iść dalej. Ale to trzeba sobie uświadomić, zebrać wszystkie swoje atuty, walory i pójść dalej, zacząć kierować swoim życiem. Nie pozwól, żeby wymagania innych, żeby to jakieś ciągłe, nie wiem, marudzenia ci za uszami, a zrób to, a zrób tamto, żeby to ciebie blokowało. Bo ja rozumiem, że ktoś, kto jest atakowany ciągle jakimiś oczekiwaniami, po prostu włazi w tą lodową pieczarę i mówi, dajcie mi wszyscy święty spokój, chociaż na chwilę. Nie, ty masz z tego wyjść. Ty masz z tego wyjść i po prostu pofrunąć w tym kierunku i w taki sposób, jak ty sobie tego życzysz, drogi wodniku. Masz na to wystarczająco dużo pomysłów, talentów, możliwości, tylko pozwól, żeby to popłynęło. Pozwól, żeby się twoje życie materialne, zawodowe, finansowe oczyściło z czegoś, co tobie po prostu przeszkadza. Kieruj swoim rydwanem tam, dokąd chcesz, żeby on po prostu poszybował zgodnie z twoją wolą. Bardzo fajny macie tutaj przekaz i życzę, żeby się to Wam spełniło, żeby do Was to po prostu przyszło i żebyście tę energię mogły w całej rozciągłości wykorzystać, drogie wodniki. No i teraz zobaczymy, co tam piszczy w sprawach relacyjnych, miłosnych, emocjonalnych. Co w sferze emocji, relacji może przyjść do wodników w lipcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Z korzyścią dla wszystkich, bez szkody dla nikogo.
Dziewiątka buław, czyli tu jest też y, możliwe, że to jest też kwestia y, nie tylko spraw materialnych, y, czyli nie tylko ta materia czegoś się od Ciebie domaga, wodniku, ale również y, sprawy relacji, y, sprawy miłosne, może przyjaciele, może rodzina, może mąż, żona, partner, partnerka, może tutaj ktoś, no, mówi, słuchaj, słuchaj, ty, ty się tutaj postaraj i ty się faktycznie będziesz chcia, chciała i chciał postarać. Znowu macie tutaj, wiecie co, to jest niesamowite, popatrzcie, siódemka buław i dziewiątka buław. Niesamowicie spójny przekaz. Aż mam dreszcze na plecach, naprawdę. Jeszcze macie, o, jeszcze macie tutaj królową buław. No, będzie się działo w waszych relacjach, ja wam powiem. Będzie, będzie. I czwórka kielichów. Yy, powiem wam tak, jeżeli na przykład w waszym życiu yy, takim osobistym, yy, związanym z relacjami yy, z innymi osobami, i to nie muszą być te relacje najbliższe, ale również to jest przekaz dla tych, którym się w jakiś tam sposób nie wiedzie w tych sprawach uczuciowych, to lipiec będzie czasem, w którym ty przestaniesz opłakiwać jakieś swoje niepowodzenia, bo o tym mówi czwórka kielichów. Po prostu to, co masz przepłakać, opłakać, co już się gdzieś tam jakoś wypaliło i ty czujesz ten lód w sercu po prostu, już przestań. Przestań nad tym płakać. To już było i już. I się skończyło. Jeżeli, oczywiście możesz tam siedzieć w tej jaskini, możesz dalej to opłakiwać, albo swoje nieudane związki, albo że w ogóle tych związków nie ma, albo że jeżeli się już trafią, to, to no nie takie, jakbyś chciała, czy jakbyś chciał, albo że się tam coś tam wali w twoim życiu. Oczywiście, to może w ogóle nie, nie zadziałać u ciebie, jeżeli tego nie zechcesz. Ale jeśli zechcesz, to po prostu wyjdź z tej pieczary, przestań już tam opłakiwać, bo y, chyba już wystarczająco. Doceń i dostrzeż to, że tutaj jest jeszcze pełen przepięknej, cudownej energii, mieniącej się wszystkimi barwami, czyli taką różnorodnością kielich. Nie wszystko jest białe albo czarne, nie wszystko jest trudne, idzie jak po grudzie. Tutaj może być oczyszczenie, bardzo mocne oczyszczenie uczuciowe, emocjonalne i może wejść życie, życie, namiętność, zabawa, wszystko to, co niesie ze sobą energia Królowej Buław.
Królowa Buław cieszy się kobieta po prostu ze wszystkiego. Czy jest sama, czy z kimś, ale zazwyczaj do niej lgną ludzie, bo to jest tak energetyczna postać. To jest taka energia, która wręcz przyciąga innych do siebie. No a trudno, żeby ktoś, kto siedzi w pieczarze lodowej, żeby ktoś przyciągał kogoś do siebie. No chyba że to jest upał, wiecie, i ktoś nie lubi upału. Żartuję oczywiście, nie gniewajcie się. Ale mm, tak, ta królowa buław mówi o tym, że ty możesz doświadczać pełni gorącego, wspaniałego życia z innymi. Mało tego, ta cudowna kobieta, ona przyciąga swoim blaskiem, swoim żarem, który od niej bije, innych. Każdy chce być koleżanką, kolegą blisko tej królowej buław. I dlatego zastanów się, zanim zaczniesz odrzucać czyjeś oczekiwania, to ty po prostu się zastanów, drogi wodniku. Czy to wynika raczej z niechęci do zrobienia czegoś, co no, wymagałoby od ciebie wysiłku, czy dlatego, że ta osoba, czy te osoby tobie nie odpowiadają? To jest właśnie do sprawdzenia, co, co tu bardziej. No i jeśli zdecydujesz się na wyjście z tej zimnej pieczary i zakończenie opłakiwania czegoś, to naprawdę daj z siebie wszystko. Niech to, co było już z, i za tobą, i przed tobą, to wszystkie twoje doświadczenia, zamień lód, zamień w ogień. Lód zamień w ogień. Oczyść się. Popatrz, jak bardzo tutaj y, ten ogień może spowodować to, że y, twoje relacje znowu zaczną bujnie kwitnąć. Ożywią się. Powietrze się oczyści. Powietrze, które jest twoim znakiem, twoim żywiołem. Wyjdź z tej pieczary, przestań płakać. Yy, pozwól, żeby te niezwykle gorące i bardzo mocne, bardzo pozytywne energie w twoim życiu relacyjnym, uczuciowym zaczęły działać. Zobaczysz, ile może się zmienić w twoim życiu. Ale to ty wyrażasz zgodę na tę zmianę. Nie ja, nie karty, nie sąsiadka, nie sąsiad. Nikt inny, tylko ty możesz powiedzieć tak, jeżeli zechcesz, oczywiście. Drogi wodniku, przepiękne macie tutaj przesłanie, mocne, spójne, takie powiedziałabym, proszące się aż o to, weź mnie, weź mnie, proszę cię, weź i działaj. Tak właśnie, tak właśnie działaj. Żeby się zrobiło pięknie, kolorowo, czysto Oddychaj pełną piersią, żyj pełnią życia, bo to do Ciebie idzie. I teraz jeszcze w Waszym imieniu zapytam o radę przesłanie, drogie wodniki. Proszę o radę przesłanie dla wodników na lipiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Rada przesłanie dla wodników. Rada przesłanie dla wodników. No właśnie, trzeba sobie tutaj troszeczkę y, czegoś się nauczyć. Czegoś się nauczyć. Zdobyć jakąś wiedzę. To może być wiedza na swój temat, o czym tutaj wprost mówi y, ta karta pustelnika, ale też poniekąd te karty wyroczni. A jeżeli chodzi o sprawy relacyjne i uczuciowe, to jest takie, powiedziałabym, wzniesienie się na wyższy poziom. I tym wzniesieniem się na wyższy poziom jest zaprzestanie bycia w tej pieczarze, tylko danie, danie sobie szansy. Pójście parę schodków wyżej, spojrzenie z dystansem na to, co się do tej pory działo u Ciebie w tej sferze relacyjno-uczuciowej. I wtedy możesz dostrzec, drogi wodniku, te, te niuanse, te blaski, cienie różnorodności w Twoim życiu, że nie tylko jest ta pieczara, w której siedzisz, nie tylko jest ten smutek, ale jest ogień. Jest ogień, jest zabawa, jest rozrywka, jest po prostu lato. Lato w Twoich uczuciach. I tego Tobie z całego serca życzę, drogi wodniku, i gorąco pozdrawiam.